Uspokój się, uspokój się! Straż Graniczna!
W poprzednim odcinku. Na wniosek Grupy Krynickiej GOPR do akcji rusza śmigłowiec Karpackiego Oddziału Straży Granicznej, by wesprzeć akcję ratowniczą. Zaginiony to mężczyzna w wieku około trzydziestu lat, który po wyprawie w góry nie zgłosił się do schroniska w wyznaczonym czasie. Niestety prawdopodobnie na skutek nieszczęśliwego wypadku spadł ze skarpy i stracił życie. Oraz na granicznym przejściu kolejowym w Dorohusku nauczeni doświadczeniem funkcjonariusze przeczesują skład pociągu osobowego relacji Kijów-Berlin i tym razem intuicja ich nie zawiodła. Skrytki w przestrzeniach konstrukcyjnych wagonów kryły w sobie spory ładunek nielegalnie przewożonych towarów akcyzowych. Historia współczesnej polskiej Straży Granicznej liczy sobie kilkadziesiąt lat. Odzyskanie przez Polskę niepodległości w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym zrodziło potrzebę sformowania potężnych struktur służb ochrony granicy. Jednolita Straż Graniczna po dziesięciu latach działania różnych formacji powstała dopiero w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym. Specyfika poszczególnych granic wymagała odmiennych rozwiązań. W praktyce na przykład wschodnia granica drugiej Rzeczpospolitej była granicą wojenną, na której niejednokrotnie dochodziło do licznych napadów, akcji sabotażowych i ostrzeliwania placówek. Podjęto więc decyzję o powstaniu specjalnej formacji wojskowej dla ziem wschodnich – Korpusu Ochrony Pogranicza. Współcześnie Straż Graniczna to wyspecjalizowana służba współpracująca z podobnymi strukturami swoich sąsiadów.
Oto członkowie jednostki specjalnej do zatrzymań podwyższonego ryzyka wchodzącej w skład Wydziału Zabezpieczenia Działań. Dziś rano do karpackiego oddziału Straży Granicznej dotarła informacja, że dwóch pilnie poszukiwanych przestępców podejrzanych o handel ludźmi znajduje się w ich obszarze operacyjnym. Rozpracowywanie tej zorganizowanej grupy przestępczej trwa już trzy miesiące. Jest zatem szansa na zatrzymanie jej dwóch prowodyrów i zakończenie śledztwa. Każdy z funkcjonariuszy pobierze z magazynu kompletne wyposażenie bojowe. Na początek kamizelki taktyczne, następnie broń i zapas amunicji. Te specjalnie zaprojektowane i wykonane dla oddziału kamizelki to nie tylko element ubrania taktycznego, służącego do przenoszenia na sobie wyposażenia. W wewnętrznych przestrzeniach zawierają ukryte komory, w których znajdują się kuloodporne, kewlarowe wkłady balistyczne. Za wyjątkiem miejsc całkowicie odkrytych stanowią silne zabezpieczenie przed wystrzelonym pociskiem. Jego energia może oczywiście połamać żebra, ale jeśli kula nie wniknie do wnętrza organizmu, szansa na przeżycie jest dużo większa. Najważniejszym elementem wyposażenia bojowego jest karabinek Heckler Koch U M P na nabój pistoletowy, następca najpopularniejszej na świecie i szeroko wykorzystywanej przez służby broni, czyli karabinka M P pięć. Na drugim miejscu znajduje się amerykańska strzelba gładkolufowa Mossberg pięćset z osiemnastocalową lufą i krótkim chwytem pistoletowym. Jako broni bocznej używa się jednych z najbardziej niezawodnych i skutecznych austriackich pistoletów Glock siedemnaście. Założenie całego rynsztunku bojowego trwa kilka minut, ale nie może być tu mowy o pomyłkach czy niedociągnięciach. Funkcjonariusze wysłani do akcji walczą o życie swoje i swoich kolegów, mając do czynienia z bezwzględnymi przestępcami, którzy nie zawahają się przed otwarciem ognia. Oprócz kamizelek, które mieszczą w sobie ładownice na magazynki, kabury na noże oraz sprzęt komunikacyjny, na wyposażeniu znajdują się także nakolanniki umożliwiające wygodne oddanie strzału z pozycji klęczącej. Ponadto kabury udowe na broń krótką oraz niezawodne, wykonane z kewlaru kuloodporne hełmy. Pokryte matową farbą zabezpieczają przed powstawaniem refleksów w słoneczny dzień, a specjalne zaczepy pozwalają zainstalować na nich na przykład minikamerę w celu zarejestrowania przebiegu operacji. Do akcji używa się również sprzętu do wyważania, wyłamywania i forsowania drzwi, jak ten właśnie młot. Ostatnim elementem jest specjalna amunicja antyrykoszetowa. Ścięty czubek pocisku i nacięcia na jego długości powodują, że po trafieniu w cel rozpada się, chroniąc przed mogącym zabić rykoszetem. To szczególnie ważne, zwłaszcza w sytuacji otwarcia ognia w zamkniętych pomieszczeniach.
Kolejny etap przygotowawczy przed wyruszeniem do akcji to specjalne stanowisko, na którym dokonuje się kontroli stanu załadowania broni. Należy sprawdzić, czy w komorze nabojowej nie znajduje się nabój. Następnie zwolnić zamek i oddać strzał kontrolny. Do tak sprawdzonej broni podpina się magazynki i w takim stanie transportuje na miejsce zdarzenia. Dopiero przed oddaniem strzału broń przeładowuje się, czyli wprowadza do komory pierwszy nabój z magazynka. Ta procedura gwarantuje sto procent bezpieczeństwa funkcjonariuszy, które jest najważniejszym elementem każdej operacji.
Panowie, do zawinięcia dwóch gości trudnią się handlem ludźmi. Jedziemy na ich spotkanie w jednej knajpie. Będzie tam jeden z naszych, który nam da znać. Z moich informacji wynika, że mogą posiadać broń. Jeden jest ubrany w czerwoną kurtkę. Będziemy mieli wsparcie naszych z obserwacji, którzy nam wskażą cele. Zajmujemy pozycję wyczekiwania, siedzimy w samochodzie. Jeżeli będzie sytuacja taka, że przed uzyskaniem informacji od naszych szpiegów pojawi się któryś z możliwych figurantów, ten w czerwonej kurtce albo ten drugi, to będziemy próbowali go zatrzymać i czekać na dalsze dyspozycje. Zwracam uwagę na osoby postronne przebywające w lokalu, jeżeli dojdzie do zatrzymania w środku, ponieważ nigdy nie jest wykluczone, że ktoś może jeszcze z nimi współpracować albo ktoś na to spotkanie się uda razem z nimi, więc oprócz tych zatrzymanych, których mamy wytypowanych, trzeba zwracać uwagę na tych ludzi, którzy są w środku.
Jest, idzie, idzie. Idzie, idzie, idzie. W czerwonej kurtce.
Kierunek! Ubezpieczam! Szybko, panowie. Dziękuję.
Ubezpieczam. Jedno z najczęściej wypowiadanych przez członków zespołu słów. Każdy z nich doskonale zna swoje miejsce w szeregu i powierzone mu zadania. W trakcie aresztowania dwaj wyznaczeni funkcjonariusze dokonują czynności zatrzymania. Reszta kontroluje wszystkie możliwe kierunki potencjalnego ataku na kolegów i zatrzymanego. Muszą działać bardzo szybko i dyskretnie.
Masz dokumenty przy sobie?
Znajdujący się w pobliskiej restauracji drugi przestępca mógłby próbować ucieczki na przykład tylnym wyjściem. Van wycofuje się, by być jak najmniej widocznym.
Masz broń przy sobie?
Za chwilę w jak najkrótszym czasie od pierwszego musi zostać przeprowadzone drugie zatrzymanie. Zdjęcia z kamery monitoringu wewnątrz restauracji pokazują mężczyznę, który ma być zatrzymany. Znajduje się tuż za widoczną w centralnej części kadru lampą oświetleniową. Po lewej stronie przy oknie widoczny jest tajny informator, który już wie o przyjeździe funkcjonariuszy.
Dobra, idzie.
Panowie, jest środkowy stolik, pije piwo, jest sam. Możecie go zawijać. Dobra.
Funkcjonariusze ustawiają się w szyku bojowym, by za chwilę dokonać sprawnego zatrzymania na terenie restauracji. Wyznaczona osoba z grupy daje sygnał do wejścia klepnięciem w ramię kolegi przed nim, dopiero kiedy wszyscy są już gotowi.
Zagranica! Zagranica! Ręce na stół! Ręce na stół! Ręce na stół! Tu jest! Bezpieczna!
Znajdując się w takiej sytuacji jako postronni obserwatorzy, musimy pamiętać o bezwzględnym wykonywaniu poleceń funkcjonariuszy.
Druga ręka! Dawaj!
Siedzący najbliżej zatrzymanego goście lokalu zareagowali prawidłowo, trzymając ręce na widoku.
Dawaj, nisko głowa! Chodzimy!
Funkcjonariusze nieustannie kontrolują wszystko, co dzieje się wokół, kierując broń w kierunku każdego, kto potencjalnie mógłby przeszkodzić w operacji zatrzymania lub stanowić zagrożenie dla któregokolwiek członka zespołu. Podczas opuszczania lokalu dwaj oficerowie wycofują się tyłem, monitorując przebieg sytuacji.
Szeroko nogi.
W dniu dzisiejszym funkcjonariusze Karpackiego Oddziału Straży Granicznej dokonali zatrzymania dwóch przestępców podejrzanych o handel ludźmi. Rozpracowanie tej grupy trwało trzy miesiące.
Dobra. Do samochodu.
Po przeszukaniu zatrzymany zostanie odwieziony do jednostki Straży Granicznej, gdzie zostanie zatrzymany do czasu przyjazdu prokuratora.
W dniu dzisiejszym w godzinach porannych otrzymaliśmy informację o tym, że te dwie osoby będą przebywały na naszym terenie. W związku z tym do działań został skierowany Wydział Zabezpieczenia Działań, jednostka specjalna do zatrzymań podwyższonego ryzyka. W związku z powyższym funkcjonariusze Wydziału Zabezpieczenia Działań w sile jednego zespołu bojowego z użyciem jednego środka transportu przemieściła się w miejsce, w którym dokonywana była transakcja. Jeden przestępca został zatrzymany błyskawicznie na parkingu przed restauracją, drugi został zatrzymany w restauracji, w której doszło do rozliczeń finansowych. W obecnej chwili funkcjonariusze doprowadzili dwie osoby do dyspozycji Karpackiego Oddziału Straży Granicznej i będą wobec nich przez prokuratorę podejmowane dalsze czynności procesowe.
Służba dyżurna operacyjna Kaszubski Dywizjon, kapitan Meczyński, słucham.
Dzień dobry, moje nazwisko Krystyna. Dzwonię do Was, ponieważ nie wiem, co się dzieje z moim mężem Adamem. Wypłynął o czwartej nad ranem z portu Piaski łodzią P I A dziewięćdziesiąt dziewięć. Od czterech godzin nie mogę się z nim skontaktować. Dzwonię na telefon komórkowy, ale nie odbiera, tak jakby był poza zasięgiem, poza zasięgiem albo wyłączony. Miał być w porcie ponad dwie godziny temu. Zawsze jest na czas i na pewno coś się stało. Zawsze, gdy ma się spóźnić, to dzwoni do mnie, powiadamia mnie wcześniej. Ja już nie wiem, co mam robić. Proszę o to, o jakąś pomoc. Wyślijcie tam kogoś, nie wiem.
E, proszę się uspokoić. Jeszcze raz poproszę imię i nazwisko męża.
Adam wypłynął z portu Piaski łodzią P I A dziewięćdziesiąt dziewięć.
P A dziewięćdziesiąt dziewięć, tak?
Tak, tak, o czwartej nad ranem, około czwartej.
Dobrze. Halo, witam, Służba Operacyjna Westerplatte. Słuchajcie, tutaj jest taka sprawa. Tutaj dostaliśmy nagły telefon. Pani dzwoniła. Zaginął jej mąż. Wypłynął kutrem P A dziewięćdziesiąt dziewięć z portu Piaski. Także żeby kamerą sprawdzić, czy nie widać czegoś, czy... Tak, jeżeli coś zauważycie, żeby tam wysłać jednostkę poduszkowiec, tak? Dobrze, dzięki. Meldujcie na, na bieżąco, jeżeli coś, jakieś zmiany, tak? Dzięki, dzięki.
Dziś rano do służby dyżurnej w Kaszubskim Dywizjonie Straży Granicznej zadzwoniła kobieta z informacją, że od dłuższego czasu nie może skontaktować się z mężem, który wypłynął na wody Zalewu Wiślanego. Mąż, rybak, zazwyczaj był na bieżąco w kontakcie z tą panią, ze swoją żoną. Komunikował się z nią, informował ją, gdzie jest, co robi. Tym razem stało się inaczej. No, ta kobieta była bardzo zdenerwowana, zaniepokojona i poprosiła Straż Graniczną o pomoc.
Krynica dzwoni. Cześć, tu operacyjny. Macie coś nowego?
No słuchajcie, łodzi nie ma, ale na kamerze widzimy człowieka w pomarańczowym kombinezonie, czyli prawdopodobnie jest to ten rybak, o którego tu się rozchodzi. Wysyłamy tam jednostkę S G czterysta dwanaście.
Jasne, dobra, dzięki.
No, na razie, cześć.
Dowódca poduszkowca Straży Granicznej S G czterysta dwanaście.
Odpowiada poduszkowiec Straży Granicznej.
Na pozycji pięćdziesiąt cztery stopnie, dwadzieścia pięć przecinek osiem nord. Długość dziewiętnaście stopni, trzydzieści siedem przecinek pięć east. Zlokalizowano rozbitka w wodzie. Rozbitek daje słabe sygnały oznak życia. Rozbitek daje słabe sygnały oznak życia. Jak przyjąłeś?
Przyjąłem dobrze, ruszamy na pozycję podaną przez ciebie.
Bosman zaznaczyć pozycję na mapie. Mechanik wywiesić flagę Oskar.
Tak, przyjął, wykonuję.
W międzynarodowym kodzie sygnałowym przedzielona w poprzek czerwono-żółta flaga Oscar oznacza człowieka za burtą.
Funkcjonariusze pełniący służbę na jednostce na poduszkowcu zauważyli w wodzie mężczyznę. Natychmiast podjęto go na pokład. Mężczyzna na szczęście żył, kontaktował się. Przetransportowano tego człowieka na brzeg. Tam udzielono mu pomocy. Nasz funkcjonariusz udzielił mu pomocy przedmedycznej. Następnie człowiek ten wsiadł do naszego pojazdu służbowego, którym przetransportowano go do karetki oczekującej w pobliżu.
Gdy chodzi o rozbitków samotnie dryfujących na powierzchni wody, liczy się każda sekunda. O tej porze roku i nie tylko, organizm ulega błyskawicznemu wyziębieniu w zimnej wodzie, co w bardzo krótkim czasie może doprowadzić do śmierci. Poduszkowiec udaje się we wskazane miejsce z maksymalną prędkością. Mierząca prawie trzynaście metrów długości i sześć szerokości maszyna to powstały w warsztatach brytyjskiej firmy Griffon Hovercraft Limited pojazd zbudowany właśnie do działań patrolowo-interwencyjnych i poszukiwawczo-ratowniczych. Tymczasem rozbitek zauważył już nadciągającą pomoc. Z daleka daje znaki, że żyje. Jednostka podpływa powoli, by zająć dobry kąt do rzucenia koła ratunkowego. Mężczyzna chwyta koło. Następnie po przyciągnięciu go do burty poduszkowca, ratownicy przytrzymują go już bosakiem. Teraz zostanie wciągnięty na pokład przy użyciu systemu podejmowania rozbitków z wody typu drabinka Jacobs.
Mamy go na burcie, człowiek oddycha, wszystkie tętno ma, jest świadomy, ale, ale wygląda na to, że ma lekką hipotermię, będzie potrzebna pomoc pogotowia.
Tak, tutaj przekazuję dalej. Lon Krynica Morska to poduszkowiec S G czterysta dwanaście.
Odpowiada operator Lonu.
Na wskazanej przez Ciebie pozycji podjąłem rozbitka z wody. Jest przytomny, stan jego stabilny, oddycha, ma puls. Wygląda na to, że jest w lekkiej hipotermii, potrzebna dalsza pomoc medyczna. Podaj dalsze instrukcje, gdzie mam się udać.
Udasz się na pół, około pół kilometra na wschód od plaży, wróć od portu Piaski i na plaży będzie czekał pojazd służbowy z paramedykiem celem przejęcia rozbitka i udzielenia dalszej niezbędnej pomocy. Jak przyjąłeś?
Tak, zrozumiałem, przystępuję do wykonywania.
Na brzegu, dokąd udaje się poduszkowiec, już czeka pomoc. Cała akcja musi odbyć się bardzo szybko. Rozbitek jest mocno wyziębiony, a objawy wskazują na stan lekkiej hipotermii. To sytuacja, kiedy temperatura naszego ciała wynosi między trzydzieści cztery a trzydzieści pięć stopni Celsjusza. Osoba w tym stanie odczuwa uczucie marznięcia, drżenie mięśni, osłabienie ramion, nóg i zawroty głowy, które to czynniki w naturalny sposób prowadzą do dezorientacji i niepokoju. W przedziale od trzydziestu do trzydziestu czterech stopni Celsjusza pojawia się już ból z zimna, brak wrażliwości na bodźce i skurcze mięśni, aż do zaburzeń świadomości włącznie. Poduszkowiec dociera już do plaży. Za chwilę będzie można udzielić dalszej pomocy wyziębionemu mężczyźnie.
Cześć, hej. Co się stało, powiedz?
Spędził pół godziny w wodzie. Yy, Tętno jest, nawet jak, jakiś kontakt jest z nim.
Czyli pół godziny był w wodzie, tak?
Tak.
I pływał, tak?
Około pół godziny, ciężko dokładnie stwierdzić.
Cały czas był przytomny, nie, nie było utraty przytomności?
Nie, nie było utraty.
Podczas tego, jak go przejęliście?
Nie.
On jest w stanie jeszcze sam przejść, tak? Dobra. Jedźmy.
Ledwo i z pomocą funkcjonariuszy, ale rozbitek jest w stanie dojść do samochodu. Za chwilę zostanie odwieziony do punktu przekazania medycznego, gdzie przejmie go pogotowie ratunkowe. Prawdopodobnie już niedługo będzie mógł wrócić do rodziny. W dalszej części postępowania będzie wyjaśniane, jak doszło do tego, że znalazł się w wodzie i co stało się z kutrem. Na szczęście tym razem wszystko dobrze się skończyło. W następnym odcinku. Na podejściowym torze wodnym do portu Gdańsk porusza się niezidentyfikowana jednostka morska. Statek nie odpowiada na wezwania oficera operacyjnego. Na miejsce zostaje skierowana łódź patrolowa Straży Granicznej, która jednak bezskutecznie próbuje nawiązać kontakt z załogą. Od wywołania radiowego zaczynając, na oddaniu strzałów ostrzegawczych kończąc.